Dzień dobry, nazywam się Agnieszka Jasińska-Nowacka i chciałabym dzisiaj Państwu przybliżyć tematykę przebiegu ataku w chorobie Ménière'a. Ataki zawrotów głowy są najbardziej uciążliwą manifestacją kliniczną choroby Ménière'a, która uniemożliwia codzienne funkcjonowanie w społeczeństwie. Atak choroby Ménière'a ma często charakterystyczne objawy prodromalne, przepowiadające. Jest to pełność w uchu, szum uszny lub jego nasilenie oraz subiektywne pogorszenie słyszenia. Następnie następuje atak samoistnych, niczym niewywołanych zawrotów głowy, które najczęściej mają charakter wirowy, to znaczy, że pacjent czuje się podobnie, jak gdyby był na karuzeli. Atak w chorobie Ménière'a trwa od dwudziestu minut do dwunastu, niekiedy dwudziestu czterech godzin. Natomiast pacjent może odczuwać zaburzenia równowagi czy szum, uczucie pełności w uchu jeszcze przez kolejnych kilka dni po ustąpieniu wirowych zawrotów głowy. Jak dochodzi do ataku w chorobie Ménière'a? Przyczyną choroby Ménière'a jest nagromadzenie płynu w uchu wewnętrznym, wodniak endolimfatyczny. Nagromadzenie to zaczyna się zazwyczaj od zakrętu szczytowego ślimaka, czemu towarzyszy uczucie pełności w uchu, niedosłuch, szumy uszne. Następnie endolimfa wypełnia cały ślimak, woreczek, łagiewkę oraz kanał półkolisty. Ten prąd endolimfy, który z przedsionka napływa do kanału półkolistego, wiąże się właśnie z wirowym atakiem zawrotów głowy. Istnieje kilka teorii, które dotyczą tłumaczenia patofizjologii, ale przebiegu ataku w chorobie Ménière'a. Jedną z nich, pierwszą, jest teoria pęknięć w błonie endolimfatycznej, w błonie błędnika błoniastego. W myśl tej teorii narastająca objętość endolimfy powoduje wzrost objętości przestrzeni endolimfatycznych aż do pęknięcia tych struktur, co wiąże się z silnym atakiem zawrotów głowy, ponieważ endolimfa i perylimfa mają różny skład chemiczny i dochodzi do chemicznego szoku i porażenia chorego przedsionka. Bardziej aktualną teorią jest teoria drenażu, w myśl której w czasie ataku dochodzi do nagromadzenia endolimfy początkowo w zakręcie szczytowym ślimaka, następnie w całym przewodzie ślimaka, czemu towarzyszy szum uszny, uczucie pełności i niedosłuch. Następnie objętość endolimfy zajmuje również woreczek oraz łagiewkę i z przedsionka trafia do kanału półkolistego, w którym to prąd endolimfy powoduje atak wirowych zawrotów głowy. Kolejne ataki wiążą się z epizodami wzrostu objętości endolimfy.
co w przebiegu choroby Ménière'a w trakcie powtarzających się epizodów zawrotów głowy powoduje uszkodzenie narządu słuchu oraz błędnika. Co za tym idzie, pacjenci z chorobą Ménière'a często po wielu latach trwania choroby nie mają już nasilonych ataków wirowych zawrotów głowy, a jedynie zaburzenia równowagi, które trwają cały czas, są to zaburzenia przewlekłe oraz postępujący niedosłuch odbiorczy, który ma charakter pantonalny, czyli dotyczy wszystkich tonów. Dzieje się tak dlatego, że struktury ucha wewnętrznego są mechanicznie uszkadzane przez kolejne fale endolimfy, które towarzyszą atakom choroby Ménière'a. W przebiegu choroby Ménière'a możemy mieć też do czynienia z atakami Tumarkina. Są to ataki, którym nie towarzyszą przepowiadające szumy uszne, uczucie pełności ani niedosłuch. Nie ma też zawrotów głowy. Są to ataki, w których pacjent doświadcza zmniejszenia napięcia mięśniowego i upada bez utraty przytomności. Są to najbardziej niebezpieczne ataki w przebiegu choroby Ménière'a, ponieważ mogą zdarzyć się w życiu codziennym bez objawów przepowiadających. Napady Tumarkina są wskazaniem do agresywnego, radykalnego leczenia operacyjnego u pacjentów z chorobą Ménière'a. Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę. W celu uzyskania dalszych informacji oraz porady zapraszamy na konsultacje.